Serwus, widzowie, dzień dobry, ja jestem Milki, a to kolejny odcinek na moim kanale i w dzisiejszym filmie otwieramy serwer tylko dla dziewczyn w Minecraft. Na tym kanale filmy będą się pojawiać codziennie o godzinie jedenastej trzydzieści przez całe wakacje, także witam Was oficjalnie na kanale Milky Plus, który był bardzo długo w czasie nieużytkowalnym. <laughs> Tak, słuchajcie, było, no niestety. I ogólnie, jak widzicie, jesteśmy w bardzo ładnym miejscu, ponieważ to najnowsza wersja Minecrafta i to jest dużo fajowych nowych rzeczy. I tam jest zombie, cześć zombie. Nie mam w ogóle, kurde, Optifine'a, muszę tutaj wszystko popobierać i nawet pszczółkę dajmy. Dobra, w każdym razie nieważne, widzowie. Zaczynamy dzisiejszy odcinek. Ogólnie to, jak widzicie, jesteśmy w bardzo ładnym miejscu. I tutaj mamy, słuchajcie, to nowe drzewo. Ja muszę, słuchajcie, je sobie przetestować, ponieważ jeszcze ani razu nie miałam, kurde, nie grałam w ogóle w tego Minecrafta i dzisiaj, słuchajcie, robimy to. Jakie ładne to są deski, widzowie, patrzcie na to! Omega. Czy wy to widzicie? Ale ładne, dobra, ja już się mega jaram, widzowie, tą całą serią. I tak jak mówię, odcinki codziennie, godzina jedenasta trzydzieści na tym kanale, a na kanale głównym o godzinie dziesiątej trzydzieści, także myślę, że spoko, widzowie. Mam nadzieję, że będą wam się te odcineczki podobały. I na razie te dwa kanały vlogowe, na razie, słuchajcie, nie chcę się porywać na taką głęboką wodę, dawno też nie nagrywałam i wyszłam trochę z wprawy, więc pewnie takie vlogowe rzeczy będą się pojawiać tutaj, a na tym kanale, a vlogowy kanał na razie zostawimy, żeby ogarnąć, widzowie, go kiedy indziej. I w ogóle ja tutaj naprawdę mam bardzo ładny świat i ja bym chciała ogarnąć gdzieś, słuchajcie, musimy oczywiście stworzyć, wiecie, wioskę, kurczę, tutaj jakieś miejsce ładne i tak dalej, także to wszystko trzeba ogarnąć, e, ale no jak na razie, no w sumie, ej, to miejsce jest bardzo ładne. Ono mi się naprawdę bardzo podoba i w ogóle są te kwiatuszki, patrzcie, jakie ładne. O, jakie cute, one są serio słodkie, sorry, widzowie, że tak reaguję, jestem trochę dziwna, okej? Po prostu jaram się takimi rzeczami w Minecrafcie. To wygląda w ogóle jak Minecraft na modach. Totalnie jak Minecraft na modach, naprawdę. I to jest, to jest czadowe, no nie? To jest mega czadowe, że takie rzeczy się tutaj w Minecrafcie dzieją. Czy to jest jakaś jaskinia? Mamy tu jakieś jaskinie, bardzo fajnie. Ja bym chciała zobaczyć, jak wygląda jej krajobraz. I tu jest bardzo ładnie, jest tutaj też woda, tam są e, koniki, okej. Fajnie byłoby gdzieś w pobliżu znaleźć jakąś wioskę. Ej, ale ogólnie to podoba mi się to miejsce i szczerze powiedziawszy, tutaj chyba się też osiedlimy, tak mi się wydaje, bo jest naprawdę bardzo ładnie. Więc, no dobra, to gdzieś tutaj chcecie w okolicach może będziemy mieszkać. Jednakże, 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 jak na razie znajdziemy jakieś miejsce, w którym coś wykopiemy. Dobra, tam jest, słuchajcie, jakiś węgiel, jest jakieś żelazo, mamy tutaj dużą jaskinię, więc bardzo dobrze się składa. Możemy, widzowie, działać, że tak powiem. Okej, w sumie to może wszystko, widzowie, przeróbmy na deski. Dobra, okej, robimy oczywiście pierwszą rzecz, czyli kilof i możemy teraz... Czemu? Już myślałam, że się coś tutaj popsuło, dobra. Mamy to, mamy, słuchajcie, trzy te ziomeczki, trzy kamienie, więc teraz, widzowie, możemy już kopać szybciej. Wspaniale. I nawet mamy żelazo, widzowie, tutaj. Także naszym pierwszym surowcem, jaki wykopiemy, to będzie żelazo. Proszę bardzo. Piękne żelaza. Bardzo mi się to podoba. Dawno w ogóle nie grałam taki survival i oczywiście to nie będzie tylko survival, to będą, będzie tutaj różnych rzeczy, widzowie. Dlatego naprawdę różne rzeczy będą się pojawiać. Także bądźcie ze mną na bieżąco, ale ogólnie będziemy się skupiać na eksplorowaniu tego Minecrafta jeden dwadzieścia, tego tej, tej, tej najnowszej wersji, bo jestem mega jej ciekawa. Dobra, gdzie jest ten węgiel? Jest trochę daleko, szczerze powiedziawszy.
Myślałam, że on jest bliżej. Tak mi się wydawało. Tam jest też, kurczę, węgiel na dole. Ale dobra, spróbuj, spróbuj, spróbujmy, słuchajcie, pójść nam dojść do tego drugiego węgla, znaczy do tego pierwszego, którego znaleźliśmy. Niech będzie. Dobra, tutaj się troszeczkę podsadzimy. Mam nadzieję, że przetrwamy. Jestem pewna, że to będzie tylko taki jeden węgiel, który będzie tutaj zwisał. Okej, są dwa. Jest dobrze. O, jest więcej węgla. Wspaniale. Dobra, widzowie, to będziemy mieć na jakieś pochodnie. Oki. Oki, pięknie. Trzy węgle, no szału nie ma, tyłka nie urwało mi za bardzo, ale może być, widzowie, może być. Zróbmy sobie w takim razie oczywiście pochodnie, proszę bardzo. Więcej potrzebujemy patyków, to na pewno i zróbmy sobie na przykład em, siekierkę. O proszę, siekierka będzie bardzo fajnym narzędziem. E, I może jakieś jeszcze drzewko jedno sobie zetnijmy, żebyśmy tam mieli jakieś drewno na dole i przydałoby nam się też jedzenie, bo ja bym zeszła już najchętniej do kopalni, <laughs> widzowie. Tak przynajmniej zerknęła, co tam jest i jak wyglądają te kopalnie na nowym Minecrafcie, bo tego w sumie nie stestowałam ani razu. Więc przydałoby się coś takiego ogarnąć, ale może tam nie wiem, czy ja się, bo ja się trochę sama boję, może bym kogoś dodała na ten serwer i byłoby miło i przyjemnie, możecie pisać widzowie, nie wiem, nie wiem. Ej, tu jest jeszcze jedno żelazo, ja go nie zauważyłam. Dobra, pewnie mi napisaliście w komentarzu, ale dobra, już znalazłam. Okej, wejdźmy tylko na chwilę, widzowie, do tej kopalni. Yy, a czy ja mam takie coś, że się tutaj oświetla mi droga, jak tutaj idę z yy, torczem? Chyba nie mam czegoś takiego. No dobra, trudno, podajemy sobie radę bez, jak na razie. Zbierzmy sobie takie podstawowe surowce, żebyśmy mieli po prostu co używać, żebyśmy mieli e, jak istnieć tutaj i robić jakąś cywilizację. Ja tego nie <laughs> usłyszałam, przysięgam wam. O nie, to było straszne, widzowie. Ja usłyszałam, ja na początku myślałam, że się po prostu coś tutaj wali, no nie? E, ale no trochę byłam w szoku, że to <laughs> creeper na wybuch. Jestem w szoku, że przeżyliśmy. To by była pierwsza śmierć, widzowie, na tym odcinku, na tym kanale. To było mega przykre. Dobra, ale udało się. Żyjemy, żyjemy. Ja muszę bardzo się tutaj rozglądać, bo... Bo przypał, widzowie, był teraz. Ale dwa creepery tam były, ała! Co ja dostałam taki damage? Od kogo? Strzałą dostałam. I dobra, widzowie, ja tam nie idę, ja się jednak boję. Tu jest zbyt wysoki level, a ja mam trzy serduszka i żadnego jedzenia. Nie możemy, widzowie, tutaj być. Musimy stąd się jak najszybciej wydostać. Naprawdę, to jest za, zbyt, zbyt trudno. Naprawdę zbyt trudno. Jestem, kurde, to jest... Ja jestem dziewczyną, ja nie umiem tak świetnie. Co tu robi emerald? Co? Jakim cudem? Jaki tam króliczek jeszcze jakiś chodzi? Dobra, widzowie. Nieważne, to było mega trudne i mega dziwne. Jestem w szoku. Zbierzmy sobie sobie te sadzonki, które... Ej, ile ich dużo jest, ale ich tutaj wypada. Dobra, jestem w szoku, to jest dziwne. W każdym razie tam widziałam jakieś owieczki, więc może pójdźmy do tych owieczek i je zabijmy. No niestety musimy tak zrobić, no bo nie mamy za bardzo jedzonka, a jedzonko jest bardzo ważne. Dobra, mamy kolejną. Przy okazji zrobimy sobie też em, łóżeczko, więc fajowsko. Czekajcie, tu jest była jeszcze jedna owca. Jest świnka. No dobra, to świnki też możemy och, ogarnąć. Czy to jest owca?
Hej, ej, tutaj była owca na sto procent. Dobra, chyba tam sobie poszło, okej. Już myślałam, że mi się przewidziało. Ja wiem, że mam wadę wzroku, ale bez przesady, widzowie, bez przesady. Dobra, kolejna, pięknie. Ehm, gdzie teraz, widzowie, pójść? Zaraz się będzie też powoli robiła noc, więc musimy znaleźć jakieś miejsce, w którym się ukryjemy, bo to naprawdę jest wysoki, jak widzicie, poziom, przynajmniej na mnie. Ja, widzowie, jestem taka biedna, kurde. Ja nie wiem, ja nie wiem, to naprawdę było mega dla mnie duże zaskoczenie, więc wybaczcie za moje tutaj em, minimalne... Y, lamienie i nubkowanie, ale no sorry widzowie, ja dawno nie grałam i w ogóle nigdy nie grałam na takim Minecrafcie. jeden dwadzieścia, dobra. Tutaj widzowie, nieważne, jest yy, inny biom, ale ja raczej się nie będę zapuszczać tego innego biomu. Myślę, że jak na razie zostaniemy tutaj, gdzie jesteśmy. Au, fajnie, ja w ogóle nie powinnam robić takich rzeczy, tracę tylko moje serduszka. Tam niżej też są, to są takie zwykłe biomki, więc okej, ale ja bym została faktycznie gdzieś tutaj przy tym różowym, bo on jest taki fajny i słodki. Także możemy tutaj gdzieś, widzowie, zostać e, i wybudować jakiś taki, no pierwszy dom, może nie, że domek, ale taką bazę, widzowie. E, mogliśmy w sumie to zrobić przy tej kopalni, więc może wrócimy do tej kopalni i nie zrobimy tego jakby... Ej, tutaj jeszcze coś jest, a tego nie widziałam. Dobra, ej, totalnie się robi noc, więc totalnie musimy, widzowie, iść tutaj w jakieś bezpieczne miejsce. Powiedzmy, że to jest bezpieczne miejsce. Dobra, tam na pewno nie jest bezpiecznie. Tam jest jak dziwnie, ej, naprawdę strasznie dziwne. Dobra. Ym, w każdym razie, dobra, pójdziemy może tam, widzowie. Tam sobie zrobimy takie miejsce jakieś, e, jakieś wejście do naszej bazy <laughs> pierwszej. To będzie taka randomowa totalnie baza, ale musimy, widzowie, coś takiego znaleźć, okej? Musimy mieć miejsce, w którym będziemy przez jakiś czas tutaj schronieni. Dajmy sobie tutaj gdzieś e, pochodnie. I może zatkajmy się, widzowie, zatkajmy się, żeby tutaj nikt nam... Okej, tutaj ktoś wejdzie, nikt nam nie wszedł, świetnie. I teraz możemy sobie na spokojnie sobie przepalić jedzonko, możemy sobie zrobić łóżeczko i nie musimy się tutaj bać, że ktokolwiek nas zabije. Przynajmniej mam taką nadzieję, ale się mega jaram w ogóle tym Minecraftem. Cieszę się, że w końcu możemy coś takiego fajnego porobić. Dobra, robimy pierwsze co, to oczywiście e, to. No. <laughs> I teraz robimy łóżko. Czy ja dam radę łóżko zrobić z tego? Dam. Wspaniale, wspaniale, wspaniale. Może troszeczkę poszerzymy sobie tutaj miejsce, e, w sensie powiększę ten nasz tutaj mały budyneczek, on jest strasznie mały faktycznie, to słuchajcie, musimy tak coś z tym zrobić. Okej, może chyba być, nie? Jest git, widzowie, mam nadzieję, że jest git. Idziemy spać. Dobra. Pięknie, pięknie, pięknie. Kolejny advancement made, słuchajcie, robimy tutaj osiągnięcia. E, zjedzmy coś, bo ja już jestem mega głodna i mam mega mało e, serduszek. Naprawdę, powiem wam, że wymęczyło mnie to totalnie, to co się tutaj działo. E, teraz to się niech tam robi, a my spróbujmy wyjść. I w ogóle tu mam pełno tych kwiatuszków. One... Aha, nie, to nie są kwiatuszki. Dobra, ja jestem ślepa. E, pełno tego czegoś, więc fajnie byłoby to odstawić. E, I tak, co tam na dole jest? No na dole jest dużo rzeczy, dużo jest surowców, ale ja się tam strasznie boję schodzić, szczerze, w sensie nie wiem. To było trochę straszne to, co przed chwilą...
Mhm. Jak chwila nieuwagi i byśmy zostali, widzowie, zrzuceni i to byłoby, to byłby nasz koniec po prostu i naszych wszystkich itemów musielibyśmy wszystko od nowa zbierać. Więc bardzo słabo. Okej, zejdźmy tutaj. Bardzo ostrożnie to musimy tutaj robić wszystko, żeby nie zostać serio zrzuconym, bo ja bym nie chciała nic tutaj na nowo robić. I tutaj widziałam gdzieś jakieś żelazo, a nie wiem, czy to jest sens, żeby tam iść po to żelazo. To jest znowu, kurde, ten. Musimy to żelazo przetopić i pozdobywać sobie też szmaragdy, bo te szmaragdy oczywiście przydadzą się nam w robieniu, ogarnianiu wiosek, także to pozostawmy, widzowie, wróćmy się tam. Ehm, no i słuchajcie, zajmijmy się takimi podstawowymi rzeczami. Dobra, może najpierw zacznijmy z tym żelazem. Faktycznie, ale słuchajcie, serwer jest bardzo ładny i świat jest bardzo ładny. Napiszcie, kogo byście tutaj widzieli na tym świecie. Pamiętajcie, że to muszą być tylko dziewczyny. Ja mam dosyć e, po prostu mężczyzn. Mam dosyć mężczyzn. Na Palionowie mam ich wystarczająco dużo, mam nadzieję, że mnie rozumiecie. E, no i co, no widzowie, widzimy się jutro o godzinie jedenastej trzydzieści na nowym odcinku na tym kanale, także subskrybujcie i dzwonkujcie, pamiętajcie o łapkach, bo im więcej łapek zostawicie, to tym lepsza pogoda będzie w wakacje. Tak jest i tak zawsze było, więc zostawiajcie łapki i widzimy się jutro. Pa, pa widzowie, trzymcie się!